Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem Delenter, a w tym odcinku otworzymy sobie skrzynkę ze strony Ant Center i w sumie to tyle z informacji. Jeśli Ci się ten odcinek spodoba, to nie zapomnij oczywiście o łapce w górze. No, a ja już będę otwierał. Niestety paczki nie będzie na nagraniu, ponieważ jest trochę duża i raczej by się nie zmieściła w kadrze, więc po prostu Wam pokażę rzeczy i po kolei będę wyjmował. Jeszcze nie wiem, w jakiej to kolejności się ustawi, ale dobra. Pierwsza rzecz to jest standardowa ich ta ulotka czy nam coś. No, to co jest w każdym opakowaniu. Dalej to jest. Następnym jest wężyk 10 mm tutaj szerokości i metr długości podobno. Zobaczę sobie, go rozwinę. No, myślę, że metr jest. Raczej tak, dobra. Następnie to jest mata grzewcza. Raczej każdy wie, do czego to służy. Nawet po samej nazwie grzewcza. Do tego, żeby ocieplać im gniazdo, tym mrówkom. I na koniec właśnie zobaczycie, jakie to mrówki. Następna jest taka mini arena. Ona jest po to, żeby karmić jeszcze młode kolonie w probówkach. Tutaj się wkłada probówkę. W sumie zaraz mogę Wam dać przykład. No to tak, z probówki oczywiście wyjmujemy wacik. No i po prostu... Kurczę. <laughs> Najzwyczajniej w świecie ją tutaj wkładamy. O tak o, mocniej albo lżej, zależy jak kto woli. Jeszcze mam tutaj taki ogromny, nie wiem, co jest w środku, ale się domyślam. Znaczy na pewno jest formikarium. Zobaczycie jakie. No i rozpakowuję. To jeszcze jest owinięte w folię bąbelkową, żeby się nic nie zniszczyło, więc to jest plus tego, że jak się zamawia w Ant Center, wszystko co szklane praktycznie na internecie się zawija dodatkowo jeszcze w folii bąbelkową i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to ja odpakowuję. Ok, a tutaj mamy formikarium Lubi. Były jeszcze dwie folie bąbelkowe, to je odłożę tam na górę. A co jest w środku? Dobra. Mamy sporo probówek. 4 konkretnie. 4 probówki mamy. Mamy poidełko.
Dwie paczki nasion dla tej kolonii, czyli już większość z Was, którzy już się interesują mrówkami, powinni się domyślić, co to za kolonia, albo przynajmniej z którego rodzaju. Tutaj mamy chyba... A, to jest ten dozownik pokarmu typu S. Chyba coś takiego, no. To w sumie zaraz można odpakować. No i dobra, go się rozkłada tylko po prostu prosto. Tutaj się wsypuje chyba nasiona i to tutaj powinno wypadać. Zobaczymy potem. Dalej elementy wystroju, to potem użyjemy już na później. Kiedy będę już wystrajał nowe formikarium. O, dostałem piasek. Fajnie. Bo mi już mało zostało, to się przyda do tego nowego formikarium. Mamy też żwirek i tutaj, kurczę, tak trochę wciśnięte. Może jakoś się uda. Czekajcie. Okej, udało mi się jakoś wyjąć, chociaż trochę był problem. Kilka takich kłaków się porobiło. Nie wiem, czy teraz wsypywać, czy dopiero kiedy już będę wprowadzał tutaj mrówki. W sumie to są chyba wszystkie rzeczy. Jeszcze zobaczę. A jednak nie, to nie są wszystkie rzeczy, ponieważ zapomniałem o najważniejszej praktycznie rzeczy. Prawie najważniejszej, bo bez formikarium też by było słabo, ale zobaczcie, co za kolonia. Dobra, tutaj już rozerwałem to i zaraz w sumie już wam nie będę pokazywał, jak rozpakowuję, bo to po prostu będzie nudne. No i już widzimy się, jak będzie otwarte. Ok, mamy jeszcze jedną folię bąbelkową. Nie mogę już się doczekać, aż zobaczę tą kolonię. Tutaj widać taki czarny, taki mały czarny punkcik. To pewnie tam są te mrówki. Dobra, mamy te mrówki. Jest nawet szklana próbówka w porównaniu do tych Lasius niger. O, teraz ostrość jest, dobra. Widać królową, robotnicę. Nie wiem, czy więcej niż 10 jest, a raczej nie. Tutaj widać taki, to jest chyba mrówczy odchod, odchody mrówków, mrówków. No i w sumie to chyba tyle na ten odcinek. A więc, o kurczę, wywaliłem królową. Dobra, to ja ją jakoś odłożę, probówkę. A więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.